Cześć. Ponieważ choroba mnie wzięła i siedzę w domu, nie mam jak wyjść na ryby i wam niczego wstawiać, to pokażę wam po prostu moje pudełka z przynętami nowo kupionymi, które zakupiłem kilka dni temu. Tutaj takie gumki fajne. O, te mi się bardzo podobają, szczupakowe, sandaczowe. No na te większe drapieżniki są też na Odrze bardzo sprawdzają, bardzo dobrze sprawdzające się takie, bardzo dobrze mi się sprawdzają. Piękne sandacze biorą. No tam wiadomo kilka blaszek, jakieś gumeczki okoniowe. No i tutaj z tego pudełka to wszystko. O, jeszcze tylko tutaj jest taki twister biały. O, taki fajny mi się też podoba. Piszcie w komentarzach, jakie są wasze życiówki i z czego byście najba- co byście najbardziej chcieli oglądać na tym kanale, bo nie mam naprawdę pojęcia. Tutaj taka płoteczka. Nie mam jeszcze do niej do zbrojki, ale będę kupował. Tylko że teraz tak nie ma co na to łowić, bo jest wczesna wiosna. No, no, kalendarzowa zima jeszcze nawet. Tutaj takie już dłuższe kopytko z fajną główeczką. Oczywiście wszystko ze sklepu Krokodyla. No i jeszcze w Decathlonie mam, nie, nie wiedziałem, co zrobić z bonem. I niestety musiałem kupić tam kilka rzeczy za sto złotych, bo miałem bon. Dostałem. No tutaj też taki twisterek. No. No, jeżeli chcecie zacząć gumki z Decathlona, to są takie, no, okoniowe głównie, no. O, tutaj mam takie główeczki, gdyby potrzebował. Tutaj kolejna jaskółeczka taka z Decathlona. Nie wiem, co będzie brało na takie jaskółki. Okonie. Twistery kolejne, takie żółte. Tym razem z takimi dziwnymi ogonami. Naprawdę Decathlon moim zdaniem jest bardzo słaby pod względem przynęt, ale no cóż, poradzę. Nie wydałbym przecież na to. Nie, nie mam zainteresowań w Decathlonie, więc wydałem coś takiego na spinning. Coś, co się przyda. No i to wszystko z tego filmiku. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale. No i piszcie komentarze, co byście chcieli widzieć na tym kanale. No to na